Błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami